Siema, z tej strony Tom Game i dzisiaj będziemy grać w Pet Simulator, bo jest nowy update o nazwie Axolotls i ja chciałem jeszcze podziękować za 200 subskrypcji i z tej okazji robię konkurs na mityka. Zasady jak zwykle są w opisie, jest to taki oto mityk Hellish Axolotl, a ja bez zbędnego przedłużania już przechodzę do odcinka. A więc jak już mówiłem, był update Pet Simulator, jak już widzieliście, słyszeliście w początku odcinka, dodali wkrótce nowy bank, ponoć też jest jakiś nowy spawn, jakiś update tego do golda robienia. Faktycznie jest zupdate'owany bank i maszyna do robienia. Chyba no, ej no, zupdate'owana jest, chyba tak samo. Ciekawe, czy interfejs nie, interfejs jest bez zmian, dobra. Sprawdzimy sobie, bo ponoć też jest Rainbow, Dark Matter i tak dalej. Fuse Pets też się zmienił, zobaczcie, fajnie, fajnie wygląda. Rainbow Petsy chyba się nie zmieniły z tego, co pamiętam, nie wiem. Chyba nie, dobra, sprawdzimy sobie, co jeszcze się zmieniło na ponoć. Jest tutaj taka steampunk chest. Jest też, ponoć są trzy zasady, o kurde, to się zmieniło. Są tam trzy zasady są w tym portalu i musimy jakby je zdobyć, żeby no, w sumie żeby było, żebyśmy mogli przejść, o, tak, tak to powiem. Więc przechodzimy tam już tutaj, widzowie. O, Axolotl Ocean, The Void, The Void, kurde. Dobra, idziemy tam, idziemy, idziemy, widzowie. Let's go, let's go. Okej. Dobra, co my tu mamy? O, czemu tu się tak trzęsie? Jo, nie mogę, trzęsienie ziemi, widzowie. To unlock the portal, you need to complete three quests to open the portal. Start? Tak, startujemy. Pierwsze zadanie. Zniszcz 10 wielkich skrzynek. Wróć, kiedy je skończysz. Dobra, widzowie, ja to tutaj zrobię, zniszczę te skrzynki i widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, więc ja już tutaj otworzyłem te skrzyneczki, nie zajęło to długo, więc ja już idę tam w tą stronę, w ogóle pozbieramy sobie, nazbierałem 221 milionów, więc idziemy, idziemy, trochę poskaczemy. Zawsze myślę, że skakanie coś daje, a chyba nie daje, więc dobra, widzowie, ja już jestem tutaj blisko. Drugie zadanie. Zbierz 50 loot bagów, wróć, kiedy będzie skończone. Musimy zebrać 50 loot bagów, czyli znowu muszę iść pootwierać to, co ja sobie zrobię, tak? Tak. Tak i dobra, powoli już pozbieram te loot bagi i może coś z tego będzie, widzowie. Ja nie mogę, no. Dlaczego te loot bagi? No trochę tego jest, no o, poleciał następny, a może nie będzie aż tak źle. Więc no trochę pozbieramy, zrobimy zaraz cięcie, żeby wam też nie przedłużać tego. Więc dobra, tutaj zbieramy powoli loot bagi. Dobra, więc widzowie, no w sumie widzimy się za chwilę, nie będę przedłużać tutaj, bo trzeba te loot bagi pozbierać. Ok, tu mamy.
Tu mamy, więc dobra widzowie, widzimy się za chwilę, jak już nazbieram 50 lootbagów. Okej widzowie, a więc ja jestem na tej krainie, już właśnie mamy już lootbagi, sprawdzałem, czy już mamy wystarczającą ilość. Mamy wystarczającą ilość lootbagów, więc już tam idziemy, jeszcze sobie zbierzemy je tutaj, gemy dają i w ogóle. Ale dobra widzowie, więc my już tutaj założymy sobie najlepsze, tepniemy się na Hacker Portal i naprawdę już prawie będziemy mieli wszystko gotowe. Prawie bym dostał skrzynką w głowę. <laughs> XD, dobra widzowie, idziemy tutaj do portalu. Jeszcze ostatni task nam został. Ja już wiem, co jest ostatnim taskiem. Jest to... Dobra, okej. Convert 3 pety na Dark Matter return when you have finished. Ja już to wiedziałem, ponieważ mi powiedział mój moderator. I mamy tutaj, idziemy sobie tutaj. Jeszcze chyba się robią nawet, więc będziemy się widzieli za chwilę, jak będą już gotowe. Za 11 minut będą gotowe. Więc jak będą za 11 minut gotowe, to ja się z wami będę widział i już będzie taka ostatnie takie cięcie już tego, już to gotowe, więc widzimy się za 11 minut. Dobra widzowie, mamy to. Zobaczcie, zobaczcie. Odbieramy właśnie 8, 7, 6. Odbieramy sobie już te 4, 3, 2, 1. Mamy 3 pety i idziemy właśnie tam na tę krainę ładną. Tutaj hacker portal. Przepraszam widzowie, ale dobra. Idziemy. Oh my god, to będzie kozackie. Co tam będzie? Co tam będzie? Nie wiem, co będzie. Jest jeszcze Congrats, the portal no permanent. Uuu. Dobra, idziemy tam, idziemy. The Void. Wow. Tech World, Fantasy World, Spawn. Spawn World. Co tu jest? Oh my god. <gasps> Co tam jest? Tam jest ta kraina. Idę, idę. Tu jest bank. Co? O, patrzcie. Kot, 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 kot. Ale fajnie. 500 monet dostałem. Bogactwo. Ale śmieszna ta grawitacja jest. Dobra, fajnie mapa zrobiona. Po tym da się chodzić? Po tym da się chodzić, dobra. Już myślałem, że tu gdzieś spadnę. Ale dobra, da się chodzić. Idziemy. Axolotl Ocean. Uwaga, lecimy. Let's go. O kurde, o, ale fajnie. Plus jeden pet. Dostałem peta w Dark Matter. Jaki on jest? Axolotl. No taki słaby dość, w ogóle tysiąca nie ma. Znaczy nie, miliona. 95 milionów. Co my tu mamy? Ile to dostajemy? A, to długo się otwiera. Aha, bo ja jednego peta wysłałem. Czekajcie. Pet sending. Single at time. No ale będzie ciężko zbierać, ale to będzie git. Może damy radę. Witam. Siema.
Dobra. Trzeba to trochę pozbierać. 95 tysięcy, dobra. Zbieramy, to będzie szybko zajmie. Co tak długo to? Zostało laga, czy co? Aha, dobra. Lag był jakiś po prostu. Dobra. To tak nie nadąża, widzowie, w ogóle, jak tak szybko klikam. O, skrzynka. Szybki opening. Mamy już 33 tysiące. Mogę kupić nowe jajko, ale nie kupuję. Kupię kiedyś. No naprawdę fajny update'ik. Będzie fajne. Czy tam jest jakaś... Co tam jest dalej? O kurde, ale tam jest drogo. Chcę tam przejść. Please. Dobra. 60 tysięcy już mam. Dobra. Lecimy, lecimy. Ale fajny ten update jest. Tylko jestem pod wodą. Nie mogę oddychać, o nie. Widzę, mam 12 milionów. No, fajnie, fajnie. Fajnie. Teraz 13. Fajnie, no. Ej, dobrze. On ma pewnie jakąś skrzynkę tam pewnie jest. Tak się spodziewam, jak na każdym mapie. Taka najlepsza. 92 tysiące, 93, 93, 94. Kupujemy. Kupujemy następne. Jest za 500. Oho, czyli tam już jest skrzynia. Wow. A dobra, to się szybko otwiera. Ale dostaję dużo. Nie, to widzowie dobrze oddaje. Dobra, super to jest. Mamy, zobaczcie, patrzcie, ile już mamy kasy. Szybko się kupi. Parę tych skrzynek otworzyłem i już mam. Ale będzie łatwo. Klik. Klik. A się łatwo zbiera, a się łatwo zarabia. Dobra, następne. Otwieramy. Mamy już następną krainę. <gasps> Jaka skrzynia. Serio tak mało tylko? Ale o kurde, ale jest zużyta. Dobra widzowie, wydaje mi się, że w sumie możemy jeszcze sobie pozbierać. Albo otworzę to do zera, już wydamy po prostu pieniądze. Ale to drogie było. Wydamy, kupimy sobie pewnie parę jajeczek takich. Tutaj są jakieś nowe mityki. Otworzymy sobie parę jajek tutaj, więc kupię sobie jajeczek. O, rare. Jaki ładny aksolotl, widzowie, jakie to jest ładne. Dobra, Ultra Luckiego nie mamy. Super Lucky jest na 19 godzin chyba, z tego co pamiętam, jak liczyłem. Dobra, mamy tutaj Chill Axolotl. To jest jakaś kraina axolotl, bardzo fajna. Dobra, Chill Axolotl. Rozdaję te axolotle w gratisie też, jak wygracie konkurs, bo nie jest konkurs, tak jak już mówiłem na początku odcinka. Zasady są tak jak mówiłem w opisie. O, kamo axolotl, ale ładne to jest, dobra. Taki malutki opening na koniec. Już mam 899 tysięcy, bo cały czas zarabiam. Mam już milion, dobra. Wiecie co? Wydamy na może na te droższe jajko tutaj.
O, coś leci. Fancy Axolotl, wow. Dobra, robimy auto opening malutki dla was, widzowie. Tutaj pewnie porozdaję te pety dla was, na jak ktoś wygra konkurs. Też tak, takie dodatki jak zawsze daję. Więc o, Natur Axolotl. Fajne to. Dobra, 138 tysięcy, czekaj na następną skrzynkę. My możemy bez końca otwierać. Ten odcinek może być naprawdę długi, nie wiem, bo robiłem dużo cięć, ale ta kraina jest naprawdę ładna. Super, mi się podoba. Ja oceniam Axolotl. Ja oceniam tą krainę na jakieś takie 8 na 10, 7 na 10, dobra, widzowie, 7 na 10. Fajna kraina, trochę taka no średnia. Mogli dać jakieś butle takie z tyłu, scenę pod wodą, takie trochę dziwne, że normalnie można oddychać pod wodą. <laughs> Nie no, to jest gra, no nie wiem przecież. Fajna kraina, nie no. O, no i już koniec. Dobra, autohard wyłączony. Zobaczymy, ile te pety mają w ogóle wartości. Moment. Gdzie one są? Ja nie widzę ich, czemu ja ich tak nie widzę? One są tak słabe? Aha, dobra widzowie, robiłem autodelete'a. No to fajnie. <laughs> Nie pomyślałem o tym. No tak, dobra, wyłączę to. Więc dobra, wydaje mi się, widzowie, że możemy kończyć ten odcinek. Ja jeszcze porobię taki mały opening poza odcinkiem. No i będziecie mogli sobie tutaj pograć, fajny update, nie wiem, czemu tak powiedziałem teraz. Znaczy grać możecie. <laughs> Nie, no dobra. Wyniki konkursu już za tydzień. Wydaje mi się, macie jeszcze dużo czasu, bo tydzień. Zrobię opening jakiś, żebyście mieli też gratisy takie. Ja jak zawsze daję gratisy, chyba nawet zawsze, nie pamiętam, ale fajnie się zarabia. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa!